Chęcią pokażę najlepsze triki oraz porady na nowego Samsunga Galaxy S dwadzieścia cztery Plus. Pierwsze co zrobimy, to upiększymy sobie trochę naszą tapetę. Przytrzymujemy w pustym polu, klikamy widgety, następnie klikamy galeria, tutaj klikamy, klikamy dodaj, klikamy wybierz obrazy i dodajemy sobie na przykład kilka zdjęć, które będą, no akurat te nie pasują do tapety, ale następnie klikamy gotowe, przyciągamy sobie to na środek, można to powiększyć na przykład, albo ja, ale ja zostawię takie defaultowe i przesunę to tu. Jeśli mam jakieś tutaj zdjęcie, które by nam pasowało do tapety, to na przykład właśnie jakieś zdjęcia gór i tak dalej, to one się co chwilę same zmieniają i ładnie to upiększa tapetę. Kolejną taką rzeczą jest na ekranie blokady. Gdy przytrzymamy na ekranie blokady, podam nasze hasło. Możemy tutaj na przykład zmienić wygląd zegara na taki. Możemy wygląda-, zmienić, jak będą wyglądać nasze powiadomienia. Możemy dać właśnie też jakieś widgety, mm, na przykład z baterii. Możemy zmienić, jaka aplikacja się tam będzie wyświetlać, na przykład latarka, albo podać nasze informacje kontaktowe. Następnie klikamy gotowe i jak widać, ekran blokady już wygląda bardziej estetycznie. Kolejną rzeczą, yy, są tak, jest tak zwane menu nawigacji. Przechodzimy do ustawień, wyświetlacz, yy, następnie pasek nawigacji i klikamy na gesty. Jest to według mnie wygodniejsze i też bardziej estetycznie wygląda. Kolejną rzeczą jest konfiguracja przycisku bocznego. Wpisujemy w ustawieniach boczny i możemy tutaj zmieniać. Defaultowo, gdy dwa razy klikniemy przycisk Power, to otwiera się aparat, ale możemy zrobić tak, żeby otwierała się jakakolwiek aplikacja. Na przykład, nie wiem, Notes. Gdy teraz kliknę, otwierają się notatki. Kolejną rzeczą jest obudź Bixby, e, przytrzymaj. Defaultowo jak przytrzymamy, to budzi się Bixby, ale możemy przy, po przytrzymaniu, aby odpalało się menu wyłączenia. Kolejną rzeczą jest fajna rzecz, e, fajna rzecz w galerii, mianowicie wycinanie niepotrzebnych rzeczy z, ze zdjęcia. Chcemy na przykład wywalić ten kabel, to przytrzymujemy na niego, na nim, jeszcze raz. Dobra, to kliknijmy tą ikonkę. Mm. A tak, klikamy, y, ikonkę ołówka, następnie tą ikonkę. Teraz przytrzymujemy ten właśnie, y, przytrzymujemy ten kabel i klikamy. Możemy go przesunąć, ale ja teraz chcę go usunąć po prostu. Klikamy generuj.
No jak widzicie, nie ma już tego kabla. Klikamy gotowe. Następnie zapiszę go kopię. No i ładnie mamy zdjęcie, tak naprawdę nie widać śladu już po nim. Kolejną rzeczą, gdy mamy jakieś zdjęcie, to możemy wyciąć, przytrzymując, przytrzymu-, przy-, przytrzymujemy na obiekcie, który chcemy wyciąć. Możemy skopiować, albo możemy przytrzymać i kliknąć zapisz jako naklejkę. Wybieramy styl i klikamy gotowe. Następnie mamy takie naklejki, na przykład w notatkach, albo wysłać komuś, no ja teraz pokażę w notatkach. E, możemy wkleić, albo właśnie tą jako naklejkę, klikamy tu, mamy tą trzecią zakładkę i tutaj mamy, e, naklejki, które też wcześniej zrobiłem. Kolejną rzeczą jest podczas nagrywania filmów, nagrywamy film, jeżeli przytrzymamy w pewnym momencie, to odpali nam się slow motion. Jest to sztucznie generowane dodatkowe klatki przez A I. Mm, no ale możemy zobaczyć po prostu fajny taki, jak, jakby to wyglądało w slow motion. Kolejna rzecz to y, jeżeli mamy na zdjęciu jakiś tekst, to jeżeli klikniemy tą ikonkę, no wtedy sczytuję ten tekst. Możemy go po prostu zaznaczyć i na przykład przetłumaczyć. Jak widzicie, bardzo dobrze to wszystko czytuję, albo skopiować i gdzieś wkleić. Możemy też tutaj po prostu przetłumaczyć. To nie ma znaczenia teraz. O, widzicie, wszystko mi nam tłumaczy. Kolejną rzeczą mm, jest no tak naprawdę Google Lens, tylko że dopiero w tym y, S dwadzieścia cztery to jakoś tak y, jest zrobione inaczej. Tylko żeby, o, musimy tak mm, lekko podnieść, tak przytrzymać, tak przytrzym, o, widzicie, tak przytrzymać po prostu na dole. Następnie zaznaczamy obiekt, rysujemy wokół obiektu, który chce, którego chcemy poszukać. No i jak widzicie, dowiadujemy się, że to jest jakaś agawa. Mm, kolejną rzeczą, którą chciałbym pokazać, jest bardzo ważna według mnie, w, ponieważ defaultowo, pokażę jak wygląda defaultowo, zero ustawienia, w telefonie, gdy wchodzimy do zdjęć, automatycznie mamy defaultowo dwanaście megapikseli. Co jest słabe, ponieważ mamy nawet dwieście, no wiadomo, że wtedy jest mniejszy zoom i tak dalej. Mm. A nie, dwieście jest na ultra, przepraszam, mamy pięćdziesiąt. I aby korzystać z tych pięćdziesięciu zawsze defaultowo, to przechodzimy do ustawień. Następnie klikamy w ustawienia zachowania i klikamy wysokie rozdzielczości obrazu.
I wtedy zawsze, gdy będziemy wchodzić do aparatu, jak widzicie, uruchamia się automatycznie pięćdziesiąt megapikseli. Kolejną taką rzeczą, gdy Samsung ma bardzo dobrą stabilizację w tym, no ogólnie ma dobrą stabilizację, ale w tym, w tym też ma, mm, ale jest ona wyłączona, jak widzicie. Ona jest defaultowo wyłączona, więc ponownie przechodzimy do ustawień. Yy, zachowań, za, no, to było ustawienie zachowania i klikamy duża stabilność. Wtedy, gdy będziemy nagrywać, stabilność będzie automatycznie włączona. Kolejną rzeczą jest robienie screenshotów. Gdy przejdziemy do ustawień, następnie zejdziemy na dół, klikniemy zaawansowane funkcje, yy, następnie ruchy i gesty, to tutaj na dole musimy włączyć przeciągnij dłonią, aby przechować. I teraz jeżeli przyjedziemy dłonią w taki sposób, to robi nam się screenshot. Tak tą, tą częścią dłoni trzeba przejechać i robi nam się screen. Kolejną rzeczą, yy, w S dwadzieścia cztery w całej linii yy, jest bardzo pchana ta sztuczna inteligencja. No i tutaj jeżeli wejdziemy w zaawansowana inteligencja, to mamy tutaj wszystkie możliwości, które możemy włączyć i pokazane pokrótku, jak one działają. Kolejna rzecz to gdy robimy właśnie tego screena, to zrobię tak właśnie. Ja osobiście wolę robić w tradycyjny sposób. Mamy tutaj taką ikonkę. Pozwala nam ona po kliknięciu przesunąć w dół i automatycznie doda się do screena. Nie trzeba robić kilka screenów, jednej, jakbyśmy chcieli zrobić screena całych ustawień, to byśmy musieli robić kilka screenów, a tak jak klikamy tą ikonkę i ten automatycznie się przesuwa i robi jednego dużego screena. I dojechaliśmy już do końca, następnie klikam po prostu na tego screena, wybieram, gdzie chcę otworzyć. No jak widzicie, mam po prostu jedno, jeden duży screen ze wszystkich ustawień. Kolejną rzeczą, którą warto według mnie włączyć, jest yy, w baterii coś takiego jak ochrona baterii. Yy, działa to tak, że yy, telefon ładuje się przez całą noc do dziewięćdziesięciu czy tam osiemdziesięciu pięciu procent i potem dziesięć minut przed budzikiem naszym, albo po prostu telefon się uczy, w który, o których godzinach wstaje, wstajemy, yy, ładuje się te ostatnie dziesięć procent, przez co bateria się tak nie psuje. No i w sumie to tyle. Jeżeli wam pomogłem, to zostawcie lajka oraz subskrypcję. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania albo coś było niezrozumiałe, to śmiało piszcie w komentarzach.